Stała się rzecz straszna. Urwałem uchwyt od startera od kosy. Muszę zdjąć ten starter. Odkręcam wszystkie śruby i jedna jest jeszcze pod spodem, pod starterem, więc muszę odwrócić kosę i odkręcić tą jedną śrubę. Żeby zdjąć starter, muszę jeszcze odkręcić dwie śrubki, które mocują go do plastikowej obudowy silnika. Udało się ściągnąć starter, więc teraz muszę znaleźć ten sznurek. Ok, mam sznurek. Muszę teraz nakręcić sprężynę. Najprościej będzie złapać za sznurek, złapać za bęben od startera i obrócić całą obudową. W ten sposób nakręcę sprężynę. Teraz jeszcze tylko muszę przeciągnąć sznurek przez otwór do startera i nałożyć z powrotem uchwyt. Żeby z tego uchwytu znowu nie wypadła linka, dodam nakrętkę, która będzie taką blokadą linki, żeby nie wypadała z uchwytu. Robię kilka supełków, no i uchwyt już jest na miejscu. Jeszcze tylko pociągnę za uchwyt, sprawdzę, czy jest stabilnie. Jak widać, sprężyna naciągnięta, z powrotem nakręca linkę na bębenek. No to składam wszystko do kupy i próbujemy. Muszę pamiętać o tym, żeby przykręcić też tą dolną śrubkę od spodu. No taka prosta robota. I kosa z powrotem działa. Ten sznurek prawdopodobnie i tak będę wymieniał, bo jest moim zdaniem za cienki. Także jak przyjdzie ten moment na wymianę sznurka, to pewnie też Wam pokażę, jak to wygląda. No i więc jak sami widzicie, ogrodnik to nie tylko praca w ogródku, ale też czasem trzeba naprawić sobie sprzęt. To co, widzimy się w następnym filmie. Cześć!